Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale. Ja jestem Klaudia i w dzisiejszym odcinku będę odpowiadała na zadane przez Was pytania. Oczywiście jeszcze z góry chciałam podziękować wszystkim, którzy te pytanka mi zadawali, ponieważ to dzięki Wam powstał właśnie ten odcinek. Więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy od razu do pytań, ponieważ było ich dość sporo. Ile jesteś w swoim obecnym związku? Jak się poznaliście? W moim obecnym związku jesteśmy od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli no już powolutku dochodzi do siedmiu lat i poznaliśmy się przez aplikację Tinder. Czy twoi najbliżsi kiedykolwiek dali ci odczuć, że twój chłopak nie jest wśród nich akceptowany? P S Uwielbiam Was jako parę. E, dziękujemy serdecznie, dziękujemy również za pytanka. E, odpowiadając nie, moja rodzina jest tolerancyjna. Czy będziesz starać się, żeby pracować w pierwszej klasie w Emirates? E, szczerze nie planuję rozwoju kariery w tej branży, a awans do wymienionej pozycji zajmuje kilka bądź nawet kilkanaście lat. Już prędzej myślę, że przez ten okres wolałabym dążyć do możliwości latania w pierwszej klasie, ale jako pasażer, a nie załoga. Czy Twoim zdaniem Emirates to najlepsza linia, w której można pracować? To jest jedyna linia lotnicza, dla której ja pracowałam, więc no nie mam żadnego porównania. Natomiast jest to na pewno dobra opcja dla osób, które chciałyby zwiedzić wiele krajów, ponieważ praca dla Emirates daje takie możliwości. Czy nie męczy Cię praca stewardesy, jetlagi i tym podobne, do tego vlogowanie? Praca stewardesy jest specyficzna, no i niestety faktycznie wiąże się ona z ciągłym zmęczeniem. Natomiast jeżeli chodzi o vlogowanie, stało się naprawdę to moim hobby, więc tak naprawdę pomaga mi to w regeneracji. Ja lubię być produktywna, jako że jestem pewna, że no nie spędzę całego życia pracując dla Emirates, to staram się wykorzystać jak najwięcej, podczas gdy tutaj jestem. No i myślę, że takie vlogi będą super pamiątką. Czy masz jakiś cel, na który oszczędzasz? Wydajesz się mega ambitną dziewczyną, która ma pomysł na siebie. Dziękuję serdecznie za miłe słowa i już pewną inwestycję mam za sobą, ale kolejne w planach, więc odpowiadając na te pytanie, tak, nadal oszczędzam na dalsze cele. Czy wiążesz swoją przyszłość z Dubajem i co sądzisz o mieszkaniu tutaj po takim czasie? Nie, ja nie wiążę swojej przyszłości Z Dubajem. Mieszkam tutaj już rok czasu i nadal w stu procentach się nie zaklimatyzowałam. Być może jest to przez ciągłe życie na walizkach, ale również dobija mnie fakt, że jednak przez większość czasu w roku życie poza klimatyzowanymi budynkami jest praktycznie niemożliwe. Czy Twoje postrzeganie Dubaju zmieniło się od czasu przed przyjazdem do chwili obecnej? Szczerze mówiąc, od samego początku Dubaj jakoś mnie specjalnie nie urzekł. Osobiście wyczuwam, że każdy zakątek tego miejsca jest zbudowany pod turystów, więc życie jest tutaj bardzo kosztowne. Jest to na pewno bardzo ciekawy kierunek na wypoczynek, wakacje w luksusowym stylu, natomiast takie życie codziennie, codzienne dla przeciętnie zarabiającej osoby niekoniecznie. Czy zawsze marzyłaś o zawodzie stewardesy? Nie, ja nigdy nie marzyłam o zawodzie stewardesy i tę pracę traktuję jako taką chwilową odskocznię, no i oczywiście możliwość do podróżowania. Największe rozczarowanie podróżnicze. E, każde miejsce ma swój urok, a dzięki tej pracy mogę jedynie liznąć e, odrobinę kultury z różnych zakątków świata. No nie wiem, natomiast odpowiadając na to pytanie, powiedziałabym może, że najbardziej rozczarowały mnie Chiny. W ilu krajach byłaś, zanim zaczęłaś latać? Byłam w Niemczech, byłam w Niemczech z rodzicami, u cioci oraz na wymianie, ponieważ właśnie w technikum mieliśmy taką wymianę, że uczniowie z Niemiec przylatywali do nas, a później my wylatowaliśmy do nich i ja właśnie w tej wymianie wzięłam udział. Byłam również na wakacjach w Grecji, oczywiście w Anglii, gdzie rozpoczęłam moją pracę jako au pair, no i już tam na chwileczkę zostałam, mieszkałam tam. Byłam również, mieszkając już w Anglii, poleciałam do Francji. Na, to był taki wypad urodzinowy i byłam jeszcze w Szwecji promem. Jak łatwo jest poruszać się w Dubaju w porównaniu do Gdańska i Londynu? Ja powiem, że tutaj w Dubaju nie korzystam z komunikacji miejskiej, ale słyszałam, że autobusy jeżdżą okrężnymi drogami. Dostępne jest również oczywiście metro, ale akurat tutaj w pobliżu miejsca, w którym ja się znajduję, nie ma stacji, więc bez posiadania samochodu jestem skazana na taksówki. Możliwe jest również wypożyczenie auta, natomiast nawigacja często zawodzi, a długie spacery, do których jestem przyzwyczajona z Polski bądź U K, aby dostać się z punktu A do punktu B, w Dubaju są zazwyczaj niemożliwe, ponieważ pogoda przez dłuższy okres po prostu nie pozwala na spędzanie czasu na zewnątrz, więc miasto nie jest przystosowane dla pieszych, brak chodników i tym podobne. Gdybyś musiała teraz pracować w innym zawodzie, jaki by to był zawód? No, ja już jakby miałam nową pracę rozpocząć przed właśnie tutaj dostaniem się do Emirates. Miało to być na recepcji luksusowego kasyna w centrum Londynu. I to dokładnie miejsce pokazywałam Wam w jednym z moich vlogów, który tutaj Wam się wyświetli, do którego Was serdecznie odsyłam, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. A po czasie miałam w planach przebranżowienie się na krupiera, czyli pracownika kasyna obsługującego gry hazardowe. Oczywiście kontynuowałabym również vlogowanie tutaj na YouTube, które sprawia mi wiele frajdy, natomiast na dzień dzisiejszy nie przynosi mi żadnych dochodów. Jedynie dzięki Waszej serdeczności i chęci wsparcia tego, co robię, jestem wdzięczna za każdą postawioną kawę. Co najbardziej zaskoczyło Cię, a co rozczarowało w pracy stewardesy? Więc zacznę, co mnie zaskoczyło, a zaskoczyło mnie, zaskoczyła mnie opieka oraz troska ze strony firmy nad pracownikiem. W życiu żaden inny pracodawca nie zapewnił mi tak wiele, a tych prac dosyć sporo miałam. Chociaż być może jest to złudna iluzja, jako że my odpłacamy się ciężką pracą i przestrzeganiem dość wysokich wymagań narzucanych przez firmę. W każdym aspekcie odważę się powiedzieć, że czuję się wręcz kontrolowana, oceniana i rozliczana. Mam znajome, które zostały poproszone na przykład o zrzucenie zbędnych kilku kilogramów, aby móc kontynuować tę pracę. Również to, że firma zapewnia miejsce zamieszkania, wiąże się to z szeregiem zakazów oraz obowiązków. No i niektórzy nazywają te miejsce złotą klatką. A teraz przejdę do tego, co mnie rozczarowało. No i z perspektywy nieograniczonych podróży rozczarowała mnie po prostu rzeczywistość. Członkowie załogi są po prostu e, zmęczeni po ciężkiej pracy, no i szybka regeneracja, przystosowanie się Do nowego środowiska, pogody, jak i bardzo często zmian stres, strefy czasowej jest praktycznie niemożliwe, aby w pełni wypocząć, no i znaleźć czas na zwiedzanie. Nasze pobyty są ograniczone i często zwiedzamy kosztem naszego zdrowia. Co Cię najbardziej denerwuje w tej pracy? Hmm. Moim zdaniem powiedziałabym, że taka utrata kontroli po podpisaniu umowy. E, życie tak naprawdę jest w rękach firmy. Mówią Ci, em, co masz robić, gdzie iść, kiedy pracować. E, co miesiąc czekasz na nowy grafik, e, zwykle towarzyszy temu ból serca. Miesiąc rezerwowy, którego ja dzięki Bogu jeszcze, e, przyjemności mieć nie miałam, jest jeszcze gorszy, ponieważ dosłownie codziennie, e, trzeba być w stanie gotowości, trzeba mieć spakowane walizki, uprasowany mundur, e, ponieważ nie wiadomo, kiedy zostaniemy wezwani, e, do stawienia się na lot. E, planowanie przerw graniczy z cudem, latanie, niezliczone, e, nieprzespane noce, e, wyczerpujące energię, nie pozostawiając miejsca na motywację, a posiadanie tendencji do kompromisu z jakimkolwiek planem, który się pojawi, no i nieodkładanie, y, zadań osobistych na później wymaga dyscypliny. Y, podaj trzy minusy życia w Dubaju. E, więc pierwszym minusem są nieustanne upały, które przez większość czasu, e, uniemożliwiają takie normalne funkcjonowanie na świeżym powietrzu. E, drugim minusem są wysokie koszty życia, gdzie bardzo często, e, cena jest nieadekwatna do jakości. E, a już trzecim minusem, mm, niech będzie, że na prawdziwe przywileje, mm, związane z życiem w Dubaju mogą liczyć jedynie jego, e, prawowici obywatele, a jak wiadomo tutaj, e, tak po prostu obywatelstwa się nie dostaje. E, czy planujesz zmienić lokalizację swojego mieszkania? E, nie, nie planuję zmienić lokalizacji mojego mieszkania, już prędzej planuję zmienić, e, kraj. Twój chłopak ma zawsze wolne, jak przylatujesz do Londynu? E, tak, zawsze, e, z miesięcznym wyprzedzeniem. E, wiem, kiedy mam lot do Londynu. No i wtedy od razu planujemy, co będziemy robili, jak się spotkamy. E, średnio widujemy się raz w miesiącu, odkąd przeprowadziłam się do Dubaju.
E, no i śmieję się, że czasem jest to częściej niż jak mieszkaliśmy razem, gdzie ja przez dłuższy okres pracowałam na nocne zmiany, a on w ciągu dnia. Wspominałaś kiedyś, że dostałaś report. Czy kiedykolwiek zgłosiłaś kogoś? W tej pracy bardzo popularne są skargi za wszystko i na wszystkich. Ja jakoś nigdy nie marnuję czasu ani energii na zaczepki, natomiast faktycznie zdarzyło mi się zgłosić pewną osobę, ale był to konkretny powód z jasnymi dowodami, gdzie no niestety skutkowało to utratą pracy właśnie tej osoby. Czy Twoi rodzice pochodzą z Polski? Tak. Jak nauczyłaś się języka angielskiego? Więc język angielski miałam rozszerzony w szkole. Uczęszczałam również na dodatkowe prywatne zajęcia właśnie języka angielskiego. Nauczyłam się go również grając w gry online. No i też dużo dała mi przeprowadzka do Londynu, gdzie tego języka musiałam po prostu używać na co dzień. Czy lubisz imprezować? E, tak, lubię, ale tylko z odpowiednim towarzystwem. Czy robisz zakupy spożywcze online, zwłaszcza w upalne dni, gdzie ciężko jest się poruszać w Dubaju? E, tak, e, i paradoksalnie czasami nawet wychodzą one taniej niż te zrobione stacjonarnie. Wymarzony prezent. Mm, ja osobiście zdecydowanie wolę dawać niż dostawać, ale taka pierwsza rzecz, która przychodzi mi teraz do głowy, powiedziałabym, aha, i to jest oczywiście prezent od siebie dla siebie, e, może torebka Louis Vuitton, tutaj Wam pokażę, jaka dokładnie. Czy chciałabyś spróbować pracy również w innej linii lotniczej, Etihad, Qatar, Air Arabia, e, europejskie linie lotnicze, czy tylko w Emirates? E, jako że nie planuję rozwoju e, w tej branży, to praca w, dla Emirates w zupełności mi wystarczy. Emirates wybrałam ze względu na zakwaterowanie w Dubaju. No i nie wyobrażam sobie zmiany firmy, głównie przez intensywny trening i rozpoczęcia pracy tak naprawdę <clears throat> na tym, na tym samym stanowisku, natomiast od zera, więc to trochę tak jakby, no nie wiem, zrobić krok w tył. Czy rozważałaś ścieżkę kariery w Emirates nie tylko poprzez awans do lepszej klasy, ale na przykład przebranżowienie się do H R y, lub pilota i czy Emirates daje takie możliwości? Moim zdaniem, jeżeli ktoś jest ambitny i konsekwentny, to nic nie stoi na przeszkodzie w rozwoju. Każda praca wiąże się z odpowiednią kwalifikacją i doświadczeniem, więc jeżeli spełnimy warunki w danej dziedzinie, to mamy wiele możliwości. A ja, jako że nie wiążę swojej przyszłości z mieszkaniem w Dubaju oraz pracą na stażu, to nie myślę o przebranżowieniu się tutaj w firmie Emirates. Jaką jedną wskazówkę dałabyś osobie aspirującej do Emirates? Zapoznać się uważnie z kryteriami obowiązującymi podczas rekrutacji i potraktować to wydarzenie jako doświadczenie życiowe. Moją tajemnicą było wybranie się na tę rozmowę kwalifikacyjną zupełnie przypadkowo od razu ze spakowaną walizką, już gotową na wylot do Dubaju. Jako że wzięłam udział w wydarzeniu podczas mojego urlopu, więc może to również jakoś podświadomie pomogło. Czy wybielasz zęby? Nie, nie wybielam, nigdy nie wybielałam. Hmm, chciałabym, natomiast nie chce mi się specjalnie jakoś teraz być na diecie, którą trzeba właśnie mm, przestrzegać podczas tego procesu. Czy ciężko jest dostać lot na Malediwy albo Mauritius jako stewardesa? Lot na Malediwy w mojej linii lotniczej jest lotem w tej z powrotem, więc nigdy nie zatrzymujemy się w tym miejscu, dlatego też atrakcyjność tego lotu spada. A jeżeli chodzi o lot na Mauritius, jest to lot, który mamy szansę otrzymać, jeżeli będziemy wysyłać na niego prośbę. No i akurat jedna z moich współlokatorek jest fanką właśnie tej destynacji. No i tam już niejednokrotnie w tym miejscu była. Gdzie stewardesy latają na urlop? To oczywiście zależy od preferencji. Jako że mamy dostęp do zniżek na bilety, to wiele stewardess wybiera wypoczynek w jakichś tropikalnych, rajskich krajach, gdzie jest dość drogo. No ale dzięki zniżkom pracowniczym możemy troszeczkę obniżyć te koszta. Ja należę do tej nudniejszej części, która zawsze na urlop wybiera kierunek dom. Dłużą Ci się loty? Czy macie tak intensywnie w pracy, że szybko mija? Ile macie czasu na spanie podczas lotu?
No i wszystko to zależy od długości lotów, od pasażerów, od ilości pasażerów, od samej załogi, jak szybko po prostu poradzimy sobie podczas serwisu. No ogólnie mówiąc, zazwyczaj jest dość intensywnie i zawsze jest coś do zrobienia, więc raczej na nudę czasu brak. Długość przerwy również co lot jest zupełnie inna. No i moja najdłuższa przerwa do tej pory wynosiła cztery godziny podczas siedemnastogodzinnego lotu. Czy dbasz o dietę i aktywność fizyczną? Masz piękną figurę. Um, dziękuję bardzo za komplement i no niestety wstyd się przyznać, ale nie przywiązuję jakoś specjalnej uwagi co do diety oraz aktywności fizycznej. Jak wspominasz czasy szkolne? Podstawówka była super, gimnazjum porażka, a później technikum również jak podstawówkę wspominam bardzo dobrze. Nawet bym powiedziała, że chyba jedne z lepszych czasów. Jak wypracować taką pewność siebie? Myślę, że wystarczy wyjść ze strefy komfortu, no i z doświadczeniem zbudujemy pewność siebie. Najgorsze i najlepsze wspomnienie z podróży. Więc najlepsze to był mój pierwszy mm, operacyjny lot. No i e, tutaj Wam również go ca- w całości opowiedziałam, z tego również jest filmik, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to serdecznie Was do niego odsyłam. Hmm. A jeżeli chodzi o najgorszy, myślę, że to są wszystkie, na których e, winę przez nieumiejętność zarządzania grupą ze strony seniorów e, próbowano zrzucić na stewardesy. E, spotkało mnie to już niestety kilkukrotnie, e, gdzie tak naprawdę od razu zareagowałam i wyszło to na ich niekorzyść. E, niestety awans w tej pracy otrzymuje się według stażu oraz zapotrzebowania, no niekoniecznie może z umiejętnością bądź doświadczeniem. Dlatego co niektórym przydałoby się, przydałby się po prostu doda- dodatkowy trening, aby faktycznie sprostać swoim obowiązkom. Chociaż nie ukrywam, że bycie team liderem jest nie lada wyzwaniem, no i należy mieć do tego wiele cierpliwości. Ulubione jedzenie. Ja generalnie jestem fanką domowego jedzenia. Jeżeli chodzi o restaurację, moją ulubioną restauracją jest Hakkasan. No a tak, takie moje zazwyczaj wybory jakiegoś jedzenia, może które zamawiam, to zazwyczaj pizza, sushi. A jeżeli właśnie chodzi o takie fancy restauracje, to zawsze wjeżdża Black Cod.
Um, no i oczywiście moje ciasteczka. Jak długo chcesz jeszcze pracować w Emirates? Max jeden kontrakt, czyli w sumie trzy lata, a aktualnie przepracowałam już rok. Czy chcesz na stałe mieszkać w Londynie? Nie. Czy jest możliwość wspólnego grafiku z żoną, przyjaciółką? Nie. Jedynie na co można wysyłać e, wspólną prośbę, jest to okres, na który rezerwujemy nasz urlop. No, jedyną szansą na wspólny lot jest po prostu e, zamiana, o ile jest taka możliwość. Który kraj e, byś zobaczyła najchętniej, a który najmniej? Szczerze mówiąc, ja nie jestem jakimś typem e, wielkiego podróżnika. E, większość miejsc, w których, e, większość miejsc, w których byłam ciekawa, już odwiedziłam, tak jak właśnie Stany, Nową Zelandię, e, Szwajcarię. Natomiast moim największym marzeniem jest e, odwiedzenie Japonii, chociaż może niekoniecznie mm, pracując jako stewardesa Emirates, bo wiadomo, tam jest czas naprawdę ograniczony. Z tego co słyszałam, my też y, y, znajdujemy się dość daleko od samego centrum, a ja naprawdę chciałabym tam polecieć i po prostu na spokojnie sobie pozwiedzać. Czy hotele, na których zostajecie, zazwyczaj są przy lotnisku? Hmm, z mojego doświadczenia, czyli do miejsc, w których latałam, powiedziałabym, że jest to tak fifty fifty. Na przykład w Miami mamy hotel przy samej plaży, która z tego co pamiętam była od, w odległości jakoś godziny od samego lotniska. Tak samo w Nowym Jorku, gdzie również busem jedziemy godzinę do naszego hotelu, ponieważ zostajemy w samym sercu na Times Square. Natomiast na przykład w takim San Francisco, Chicago, Londynie mamy typowo hotel przy lotnisku. Czy jest możliwe zostanie dłużej w jakimś kraju po przylocie do niego? Jak to wygląda? Nie ma takiej możliwości. W skrajnych przypadkach przy odwołanym locie, no ale to zazwy- na to zazwyczaj nie mamy wpływu, nie możemy również tego przewidzieć ani zaplanować. No bądź gdy zachorujemy, natomiast będziemy pod stałą kontrolą, od razu zosta- zostanie do nas wysłana opieka medyczna, która zadecyduje o naszym powrocie do Dubaju i nawet jeżeli nie będziemy w stanie operować lotu, to i tak zostaniemy ściągnięci z powrotem do kraju, lecąc jako pasażer. Czy wiele osób pali papierosy w Dubaju? W miejscach publicznych jest kategoryczny zakaz palenia tytoniu. Aby móc legalnie zapalić papierosa w Dubaju, należy wybrać się do dedykowanego miejsca. No i tutaj bardziej niż papierosy zdecydowanie popularna jest shisha. Twoja największa fobia? Moją największą fobią są na pewno igły. Ja już niestety wielokrotnie mdlałam podczas zastrzyków, a pobieranie krwi w moim przypadku jest tylko i wyłącznie możliwe w pozycji leżącej, tak aby po prostu nerwy równomiernie się rozłożyły i wtedy jestem w stanie to przeżyć. Już na sam koniec mam jeszcze kilka pytanek w języku angielskim zadanych przez siostrę mojego chłopaka, więc również tutaj na nie odpowiem. How long does it take to get ready for work in the morning since they have strict uniform makeup policy? I usually give myself an hour to get ready. Is there anything Emirates can improve on to make your shifts better? Mm, I would say give me an upgrade. I'm working hard for this upgrade, like what, what are you waiting for? Since you started working at Emirates, have you developed an interest in planes? Uh, not really, as I am fully satisfied by gained knowledge during the course uh, to get cabin crew license. And it was a lot. It was a lot. Since moving to Dubai, have you started any new hobbies? Uh, I would say yes and no. I actually stopped some of them 'cause, uh, it would cost me way, way too much to continue uh, my hobbies here. Classes itself plus transport, just way too much. Unfortunately, I don't have my P C here, uh, to continue playing games. And yeah, I started vlogging, which is my hobby, so yeah, I'm happy. I'm happy with this. I to byłoby już na tyle, więc bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Serdecznie zachęcam Was do zostawiania kciuków w górę, do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do sekcji komentarzy, gdzie zawsze czytam wszystkie komentarze, uwielbiam je czytać oraz na nie odpowiadać. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.